Cześć farmerzy! Zobaczcie, owies po kolana. Widać swobodnie glebę z perspektywy e, no, człowieka stojącego. E, niestety taki obraz e, to typowy owies na terenach trawionych przez suszę. E, niestety na wielu polach można powiedzieć, że jest jeszcze zdecydowanie gorzej, bo jest wręcz obraz nędzy i rozpaczy, można powiedzieć. E, Jest to uprawa, która wyjątkowo mocno ucierpiała w tym roku z powodu długotrwałego braku opadów. E, Niestety ten rok to się nawarstwiło kilka czynników. Przede wszystkim już na wstępie mieliśmy problem z tym, że późno zasialiśmy zboża jare. Późno, ponieważ wiosnę, przypomnijmy sobie, wiosną było dużo opadów i wielu rolników nie mogło wjechać po prostu w pole ze sprzętem i zasiać w stosownym terminie owies. Często on był siany pod koniec marca, zdarzało się nawet na początku kwietnia i na tych plantacjach zazwyczaj jest najgorzej. Owies, uprawa, która jest bardzo często przychodzi na gleby najlżejsze, bo on stosunkowo dobrze radzi sobie z takimi glebami, pod warunkiem, że ma wodę. A tej wody w tym roku temu gatunkowi zdecydowanie zabrakło. I co się zadziało? Owies się słabo krzewił, wiech rozwijał się wegetatywnie niezbyt obficie, czego efektem jest niski wzrost, niski, mała biomasa roślin. Wiechy nie są pokaźne. No i trzeba się liczyć z tym, że również masa tysiąca ziaren będzie niska. Z racji tego, że gatunek ten przychodzi bardzo na najsłabsze stanowiska, no to się do, do tego jeszcze nawarstwiają problemy z niedoborami składników pokarmowych. W tym momencie takie punktowe opady spowodowały, że jeszcze gdzieniegdzie wiechy są zielone. Oznacza to, że absolutnie jeszcze ta uprawa nie jest gotowa do zbioru. Pomiędzy tymi roślinami są wiechy już suche, a to grozi tym, że część wiech może się przedwcześnie osypać, czyli stracimy jeszcze dodatkowo nie za duży plon, który się wykształcił na plantacji owsa. Także od centrum ku górze wszystkie regiony, które mają problem z niedoborem wody, tam nie ma co liczyć na rekordowe plony owsa. Będą one na pewno niskie, a nawet bardzo niskie, a ba, nawet bym śmiała powiedzieć, że na niektóre plantacje, gdzie naprawdę jest wyjątkowo źle, mam tu, nie wiem, jesteśmy teraz akurat w terenie województwa łódzkiego, gdzie dominują piaski, piaseczki, bardzo często kwaśne. Plantacje są tak słabe, że śmiem twierdzić, że na niektóre nawet kombajn nie wjedzie, bo nie ma po co. Owies, cena się kształtuje dodatkowo jeszcze niska, więc to jest dodatkowy jakiś tutaj e, kiepski argument e, do, i perspektywy dla tego gatunku. Natomiast część rolników też zasiała owies z przeznaczeniem na cele energetyczne. To ten kierunek się gdzieś ukształtował już w zeszłym roku, kiedy pamiętamy, ceny węgla były bardzo wysokie, do tego dostępność była słaba i część rolników z powodzeniem, mniejszym bądź większym, zaadaptowało owies do spalania w swoich gospodarstwach. Co będzie, zobaczymy. Na pewno tu jeszcze potrzebnych jest co najmniej kilka dobrych dni przy dobrej temperaturze i braku przelotnych opadów, żeby ta plantacja mogła doschnąć i zostać przeznaczona do zbioru. Z mojej strony to jest wszystko. Zboża jare to jest to, co w tym roku najbardziej ucierpiało z powodu suszy. Mam nadzieję, że u Was wygląda sytuacja zdecydowanie lepiej. Wszystkiego dobrego.